Siemanero, tego pana nie trzeba wam przedstawiać. Przyjechał do mnie kolega z Radomia. Tak, to właśnie Fifen. Umówiliśmy się na challenge szczupaki okonie, więc nie mogłem nic zrobić, tylko go zabrać w swoje najlepsze miejsca.
Łówmy ryby, kochani. Jest mój principal.
Ale tego wszystkiego dowiecie się w filmie, także zapraszam. No. Podpłynąłem w swoje najlepsze miejsce i zobaczcie sami, zacząłem od zielonej gumy. Jest.
Podbierak?
Nie wiem. Okoń.
Okoń.
Tak.
O, pięknie.
Jest pierwszy.
No, bardzo dobry.
Ale go nie wyciągnę go tak.
Nie?
Nie.
E, dobra, tylko byłem w podbierak, bo to jest u ciebie.
Chociaż...
No, trzydziestka. I to jakiś, zobacz, jakiś grubo. Gruby strasznie, no.
No, fajny, nie? Po chwili Fifen też zaciął fajnego garbusa i równie jak ja cieszył się z pięknej ryby. Po przyłożeniu do miarki okoń miał ponad trzydzieści centymetrów. Myślę, że już fajny garbus. Powiedz, że życiówka.
Nie, chyba, chociaż jest piękny.
Tak? Piękny jest, tak jest.
O kurde. Większy od twojego, nie?
Może być.
A nie no.
Coś, coś podobnego, ale ładny, dobra.
No kurde.
Proszę.
Stary dzień. Można trzymać w podbieraku?
Nie, ale chuj. Wrzućcie na razie. Dobra, mamy po oksie, czyli już nie jesteśmy zerowi, ale czekamy na życiówkę Fifena. I co, jak ci zjadł? Z dna wziął?
Z samego dna.
O kurde. Czyli jak świnka Peppa.
Jak świnka.
Okej. Okonie przestały żerować, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy ich męczyć w podbieraku, bo jeden wypływał do góry brzuchem. I żeśmy je wypuścili.
Żegnajcie, okonie.
O, do domku. Zapomniałem wam w ogóle powiedzieć, że Fifen wymyślił challenge, że łowimy okonie, a później szczupaki na przemian. I udało mi się zaciąć fajną rybkę. No i oczywiście wyholowałem. Coś pięknego. Zobaczcie sami. Jest.
O, jak okoń to ładny.
Podbierak.
O stary, jak to będzie okoń. A nie, szczupak.
Hmm. A, ciupa kabla.
Ciupcio.
Ale jest.
E, ciupcio.
Puść to. No ależ tu się tu. Taki. sto piętnaście, tak? sto piętnaście, tam bez centymetra, już nie będziemy kłamać. Niech ląduje do wody. Trzeba wygrać ten challenge. Ja mam o tyle łatwiej, że to Fifen jest do tyłu teraz, bo on musi złowić szczupaka i niestety wygra, zremisuje.
Ja nawet zwinę. Jest. Jest.
A jeszcze jest szansa, że mu przegryzie.
Naprawdę jest, ej.
Ja ci wierzę. <laughs>
Faj, fajnie. Patrol za szczupakiem.
No nie. I teraz będziemy okonie łowić razem.
Zrobiony. Ej, ale weź mi go podbierz, bo nie będzie widzieć.
Ech.
Dobra.
Dobra.
Okonie. Ty, ale mniejszy niż twój znacznie.
No to co?
Ty, patrz, to jest maski. To jest maski.
Maski.
Ty bez kitu, to jest maski.
Ty patrz, zobacz. Okresu dostał. <laughs> Makuje.
Jest challenge dwa dwa.
O kurde, niedobrze. Niedobrze, ale dobrze. Dobrze, ale niedobrze. Spokojnie, jeszcze, jeszcze nie jest koniec. Dopiero jest poranek. Jest nadzieja, że...
Fajnie, że się liczą niewymiarowe też.
Jest nadzieja, że do końca dnia Fifenowi będą brać szczupaki. No bo teraz musi złowić okonia. Ej ludzie, bo tu jest kłótnia. Fifen ma dwa centymetry, dwa centymetry dłuższego okonia,
Nie, nie, nie okonia, już bez okonia.
a ja mam dłuższego szczupaka. Powiedzcie mi, kto wygra. Tylko mój szczupak nie był mierzony, ale mój był, sami widzieliście, sto piętnaście. Łowiliśmy już jakiś czas, ryby w ogóle nie chciały współpracować. Zaplątaliśmy się w dodatku, ale stwierdziłem, że chyba to ten czas. I mam pięknego okonia.
Nie, raczej nie daje efektu. Ale w ogóle nic chyba nie daje teraz efektu.
Jest!
Okoń?
Tak?
Chyba szczupak.
Okoń.
Co ty gadasz?
Tak, bije jak okoń.
No to ładnie.
Dawaj podbierak. To będzie duża rybka.
Nie no, pięknie. Ty będziesz szczupaki znowu łapał.
Oby...
Ty, nie no, to będzie dobre.
Nie, ja się już boję.
Co ty gadasz? Szczupak?
Boję się. Wiesz, że to...
Szczupak.
Wiesz, że zawsze tak jest, jak chcesz.
No jak okoń to jest czterdzieści plus.
No.
Ale idzie jak okoń, powiem ci.
No, idzie jak okoń.
Okoń, okoń. Jezu, jaki on będzie duży, ty. Co ty gadasz?
To jest okoń. Spadnij, spadnij.
Okoń pięćdziesiąt pięć.
Ej, ale walczył jak okoń trochę.
Ale, a będzie się dzielić trzy.
Wiem. Będzie następną turę.
Przykro mi, ale nie liczę.
Chodź tu.
Może zostawić na później to.
Nie chcę go na później. Miałeś być okoniem, zmień płeć.
Ale jak widziałem to niech się wygięła wędka, to już wiedziałem, że to albo czterdzieści plus, albo szczupak.
Ale rozmiarowo jak duży okoń. Dobra, nara. Pa.
Liczymy wszystko, jak chcesz.
Co kombinujesz?
Ja?
No.
Eee, mózg mi się laguje dzisiaj.
Założyłeś jakiegoś y, obrzydliwego raka i chciałeś złowić na mojej wodzie rybę?
No, założę coś lepszego, masz rację.
Żeby tu coś złowić, musisz założyć najdroższą przynętę, jaką masz. Jakie masz najdroższe przynęty? Co to jest?
G F trzy.
O, G F trzy, o, tu, tu pachnie mi teraz. Ale nie, dobra, jest szansa, że... Ej, rzuć tam w tamtą stronę, tam są zaczepy. Ale tam są ryby, no, poważnie.
Dobra, zawiążemy dropshota, bo konie coś ucichły, a challenge trwa, jest dwa dwa.
No to teraz to mnie... Dwa i pół. Teraz mnie wypunktuje. Ale y, jest bardzo duża szansa, że nie znajdzie szympansa.
Ale wydaje mi się, że prościej będzie szczupak.
Idzie, idzie, idzie szczupak.
Tak?
Patrz. A, no chodź. Widzisz? Widzisz to?
No widzę, a mogę chyba.
Możesz się spuścić. Widziałeś, jak wyszedł? I uciekł tam w lewo.
A, to wali.
Dobra. Ściągnęło mi gumę? Nie, zaczepiłem się. Dobra. Mój kotwicowy, zobaczcie, jak pięknie daje radę. No jest super człowiek. Nic, tylko ściągać kotwicę. Ale co, na razie jest remis. Czuję, że w powietrzu jest jakaś taka dziwna atmosfera rywalizacji. Trzeba będzie chyba się uciec trochę od tej rywalizacji. Będzie wtedy wesoło. Widzicie, każdy jest głodny ryb. Jest.
Fajnie strzelić.
Okoń?
No, to jest dobre.
I na dropa.
No dobra, no jak pół.
I jeszcze jest szansa, że to będzie szczupak. Chociaż nie, to będzie okoń.
O, to nie oko. Takie też trójka z przodu raczej. Chociaż jakoś łatwo idzie.
Nie. No, tej trójki już może nie mieć. Chociaż.
Taki dwadzieścia osiem.
Trzymaj. Trzymaj.
Dzięki.
Nie fajnie się zachowałeś.
Jednak drop.
Ale zachowałem się za to kulturalnie. Chciałem stąd płynąć.
Czyli co, muszę znowu szczupaka łowić.
Tak. No. Pięknie.
Kurde, stary, powiem ci. Mam gdzieś te szczupaki.
Mówisz. A, pięknie. To samo gdzieś, nie?
No.
Widać ich z daleka, zobacz, patrz. Pokażę ci największych influencerów na tej wsi.
Na echo będzie widać.
Na echu ich będzie widać. Halo chłopaki, influencerzy można?
Tylko nie pokazuj okoni na łódce, wyfiletowanych już.
Macie wyfiletowane?
Dobry.
Dajcie trochę.
Siemano. To podzielcie się, bo głodni jesteś.
Zobacz. Jak chcesz się zapytać, jak chcesz wygrać challenge, zapytaj się Maćka, gdzie biorą okonie. Maciek ci powie. To jest największy... Złap się.
Maciek, Ma...
W wodzie.
Maciek na dropshota.
Na dropshota, tak jak ty. Czekaj, muszę się zatrzymać.
Ja nienawidzę dropshota.
Co?
Nienawidzę dropshota.
Ja też nienawidzę dropshota, ale łowisz na dropshota. No wiem.
Niestety. Dzisiaj Maciek...
Ale macie jakieś y, zawody, czy
Tak, Maciek jest dzisiaj moim podwładnym.
oglądacie tak jak my Netflixa? Fajnie.
Nie, generalnie.
Ale co, biorą, biorą, czy?
No ja trzy okonie mam.
Trzy okonie. To my chyba, ile mamy my?
Nawet.
Cztery.
I szczupaków chyba trzy.
No ale wy z latary.
Nie.
Live, na, na live'ie.
Na dropa.
Nie, na dropa. Ona, ona dropa, ja na normalnie z tego. <gasps> Matko Bosko. Matko Bosko, połamie wędki, bierz te wędki. Nie podpłynę, rzucam je. Maciek, na co ci wziął? Okej. A jaka gramatura? Dobra. Słyszałeś? Rzucaj tam, w tamtą stronę, prosto na łódkę.
Czy wolisz tu?
Ja zapraszam, ja wiesz, ja jestem otwarty, jeśli ktoś chce ze mną zdjęcie. Ja nie widzę żadnych przeciwwskazań.
A podszedł ktoś do ciebie? Na Rybomanii? Czy tam gdzieś?
No, no, poszli do mnie.
Co?
No, poszło do mnie kilka.
Dużo osób?
No tak, kilka dzieciaków takich młodych, wiesz.
Lubisz takich?
No i
Tylko uważaj, bo to nielegalne.
jest, spadła.
Co ty gadasz?
Dobra, nie ma żartów. Kotwicowy. Pokażę ci teraz, kto tu rządzi w tej krainie pstrąga i lipienia.
Jest.
Jest, nagrałem to.
A nie wiem, czy to nie będzie szczupak. Będzie szczupak, no. To dobrze, będzie się liczył.
Widzisz?
No wiesz dlaczego.
Niedobrze. Niedobrze.
Ale weź, bo będzie ładny ogólnie.
Tak?
No, weź, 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 podbieraj. Ładny.
Czekaj, bo mi wejdzie w przynętę.
Będzie ładny, bo go nie mogę podnieść do góry, wiesz?
Tak?
No, będzie dobra ryba.
No to ładnie. To jakiś...
No i się zaraz y, fluorokarbon obetnie, stary, więc musisz szybko ten podbierać.
Szybką akcję robić.
No. Ale jest dobry, tak. Jest taki sześć dych.
To sandacz. Nie, szczupak.
Nie, szczupak. Ale ładny, nie?
No, spoko. Dawaj go. Pięknie. Jest.
cztery dwa, panie kolego.
Bardzo ładnie, proszę.
Mogłeś mi tego nie podbierać.
Dobrze, nie, nie jestem taki. Nie jestem taki, bardzo ładnie. Pokaż nam go. Ogólnie po ostatnim moim braniu przestały brać mi, ale też przestały brać jemu, ale jest na prowadzeniu.
Nieprawda, ja miałem szczupaka. Ej, ej.
No, a potem szczupak zdechł po drodze. No tak, miałeś szczupaka, potem ja miałem branie, ale to branie nie wykorzystałem i od tamtej pory nie dzieje się nic. Ile łowimy już? Chyba z, z godzinę.
Trzymaj mi piwo.
No, widzicie, widzicie? Ale bezalkoholowe, tak?
No, bez alkoholu.
A jest takie piwo bezalkoholowe?
Ty jeździsz po alkoholu? Trzeba to zgłosić. No tu wypracował rybę Dawid, ale kurde niestety ja nic nie złowiłem, ale liczę jeszcze na jeszcze jedno branie. Mam jeszcze chwilę czasu, bo muszę zawijać do domu.
Jest takie bardzo mądre, pradawne powiedzenie. Łowić to trzeba umieć.
No widzicie, to jest, widzicie, pewność siebie to pierwsza rzecz, co Fifen potrafi. Fifen ławica.
Takie łowisko.
Fifen teraz będzie łapał kaczki.
Jeszcze przez rzeka, wiesz.
Fajnie jest takie na po rzece, nie?
Ja w tym roku złapałem z Radomki, z takiej małej rzeczki.
Jest!
Ło. Pięknie. Dziewięćdziesiątka z szczupaka.
Mm. Ale ostatni na pożegnanie, nawet nie wiesz podbieraka.
Ale sucho. Chłopaki to jednak głupie są. Nawet tobie
Wypnij się. Nie chcę się wypiąć.
O.
O, wypiął się.
Pięknie, stary.
Dziękuję. Jak ci się podobał wyjazd? Powiedz parę słów.
Masz wodoodporną kamerę?
Nie.
Aj chuj, to już się nie popiszę.
<laughs> Kiedy złowisz czterdziestkę?
Chciałem ci pokazać, jak wygląda czterdziestka, ale nie masz wodoodpornej kamery.
A, okej. To życzę ci tego, żebyś jak najszybciej ją złowił.
Ech, przykre to jest życie wędkarza w Polsce. Jakbyśmy się urodzili w Holandii albo w Szwecji.
Dzisiaj zaraz łezka mi poleci.
Dobra, dziękuję ci w każdym razie za gościnę, Mikefish.
Nie ma sprawy, trzymaj się.
Bardzo fajny gość, nie tylko przed kamerą, jak widzowie macie dostępność go oglądać tylko w internecie, tak na żywo też gość bardzo taki do rany przyłóż. No i, no i trzymaj się.
Trzymaj się. Zapraszam cię następnym razem. Mam nadzieję, że tą czterdziechę złowisz.